Dlaczego prawie na pewno zjesz w tej restauracji i raczej się nie zawiedziesz, a jedzenie kosztuje niecałe dziesięć euro. Ciężko nie natrafić na nich na ulicach Barcelony. W końcu posiadają aż dziewięć lokalizacji, ale zbyt wielkim skrótem myślowym byłoby nazwanie ich siecią w pejoratywnym ujęciu. Każdy lokal jest inny, każdy prezentuje się okazale, w każdym codziennie je mnóstwo ludzi. Początkowo myślałem, że Honest Greens to wabik na turystów. Kiedy jednak poczytałem o barcelońskiej marce, a potem tu zjadłem, zmieniłem zdanie o sto osiemdziesiąt stopni. Honest Greens to sieć dbająca w pierwszej kolejności o ciekawy smak, ale i korzystająca z lokalnych produktów w odpowiednim dla nich sezonie. Nie stosuje się tu cukru oraz przetworzonej żywności, a zjedzą tu zarówno mięsożercy, czy osoby na diecie bezglutenowej, czy weganie. Czasami swoje trzeba odstać w kolejce, potem trochę aby zamówić, ale w tym czasie obserwować można niesamowitą zespołową pracę całej ekipy Honest Greens. Ta fabryka się nie zatrzymuje, pracuje na pełnych obrotach, a podawane dania są smaczne, zwłaszcza falafele czy tataki z tuńczyka oraz kurczak prezentują się bardzo okazale. I jeszcze ceny. Podstawowe talerze kosztują około dziewięć euro, a dodatkowo możecie domówić jeszcze ekstra białkowe składniki za pięć euro. Jeśli wylądujecie w Barcelonie, Madrycie, Walencji, Porto czy Lizbonie, na pewno zjedzcie w Honest Greens.